Peak to gra kooperacyjna, w której razem z przyjaciółmi próbujemy zdobyć tytułowy szczyt. Wspinać możemy się w pojedynkę albo maksymalnie z trzema towarzyszami, ale widziałem, że społeczność już zdążyła stworzyć mody, dzięki którym można zagrać w większym gronie. Gra powstała w kooperacji studia Landfall, odpowiedzialnego m.in. za kooperacyjne Content Warning, ze studiem Aggro Crab, które stworzyło dobrze ocenianego roguelike'a Going Under i nietypowego Souls-like'a, czyli Another Crab's Treasure. Gra póki co jest dostępna tylko na pecety w pełnej cenie 25 zł na Steamie. W Peak wcielamy się w skautów, którzy rozbili się samolotem na bezludnej wyspie i żeby wezwać pomoc, muszą wspiąć się jak najwyżej. Kreskówkowa estetyka bardzo pasuje mi tutaj do motywu skautów i przypomina mi tego dzieciaka z filmu Odlot. Naszym podstawowym zasobem jest tutaj stamina, którą ogranicza nam m.in. głód, obciążenie, trucizna czy senność. Nie martwcie się jednak, ta gra nie jest survivalem, w którym będziecie musieli uczyć się craftingu przez pierwsze 10 godzin. Podstawowa mechanika wygląda następująco. Możemy wchodzić po praktycznie wszystkim, trzymając lewy przycisk myszy. Musimy jednak planować każdą wspinaczkę tak, żeby starczyło nam wytrzymałości i zatrzymywać się w miejscach, w których da się chwilę odpocząć. Jeśli nie starcza nam staminy, to możemy skorzystać z pomocy przyjaciół, którzy mogą nas podrzucić do góry albo podać pomocną rękę na ostatniej prostej. W grze istnieje sporo przedmiotów i elementów otoczenia, które mogą nam ułatwić albo utrudnić przygodę. Możemy na przykład wypić energetyka, który da nam przyspieszenie na kilka sekund, wystrzelić harpun z łańcuchem, wspiąć się po lianach, czy zagrać przyjacielowi na magicznej trąbce, która uzupełni jego wytrzymałość. Z przeszkód mamy tu m.in. wybuchające purchawki, trujące grzyby czy śliskie od deszczu zbocza, po których wspinamy się znacznie wolniej. Peak jest przede wszystkim generatorem zabawnych interakcji. Co chwilę zdarza się tutaj jakiś upadek ze zbocza,
No, puszczaj się.
O nie.
Zaraz, puszczę ci linę.
<laughs>
upuszczenie ważnego przedmiotu. Dobra, to masz go. Weź go.
No szkur, spadł.
Oj. <laughs>
Po raz kolejny dzisiaj.
Czy inna nieoczekiwana przeciwność losu. Żadne z tych niepowodzeń nie wywołuje jednak frustracji, bo nawet jak na grę kooperacyjną, Peak jest grą, która tworzy wyjątkowo silne poczucie wspólnego celu i wzajemnego wsparcia. Nie ma tutaj rozbiegania się w różne strony. Cały czas jesteśmy częścią zwartego zespołu, w którym komunikacja to podstawa. Do tego dochodzi jeszcze świetnie przemyślana mechanika umierania. Gdy nasz druh zbytnio się pokiereszuje i straci przytomność, a my znajdziemy go w skalnej rozpadlinie dostatecznie szybko, możemy wziąć go na ramiona i wspinać się razem z nim, dopóki nie znajdziemy sposobu na ocucenie go. Gdy jednak kolega przepadnie na dobre, zamienia się w przyjaznego duszka, który lata wokół nas i co nietypowe w tego rodzaju grach, wciąż może się z nami komunikować za pomocą wbudowanego w grę voice chatu. Po kilku godzinach spędzonych wspólnie z przyjaciółmi w Peak nie mogę nie polecić tej gry z całego serca. Jeśli macie wolne 25 zł i przynajmniej jednego kumpla, z którym lubicie grać, to jest to pozycja obowiązkowa. Tym bardziej, że wczoraj pik popularności tej gry przebił 100 tysięcy graczy w jednym momencie.
Więc lada chwila Peak zostanie steamowym hitem tego lata.